Maćkowskiej.
Ja bym poleciał to strzelać, wiesz?
Ty, to jest lepsza. To jest lepsza czaszka.
Dobra.
Ta łajdacka, to jest łajdacka, kurde.
No wiem właśnie, ona jest better, nie?
Ajajaj.
No lipa.
Jedź, jedź, jedź ty.
No ciekawe.
No, o chuju złot. Odbije się przed.
O, zostałem kopnięty. Aha, ciekawe.
Kurwa. Proszę. Dobra, okej. Na luzie, na luzie.
Ciekawe. A, bez przesady tam. Się przejmuję jakimś kurwa chłystkiem.
Przy, przybiłem ci rękę.
O kurwa, przebiłeś mi rękę.
Jedź.
Dawaj na, na lewo próbuj, na lewo.
Przepraszam, przebiłem się.
No ja na bramce stoję. Gol, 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 gol.
Ja jej nie
O.
O.
widzę nawet.
No.
Flintstone.
Nie wiem, jak ty ją widziałeś.
Kurwa, o...
Masz gola, masz gola, masz gola, masz gola, masz gola. Cristiano.
Normalnie kształt i aj, ty faktycznie.
Kurwa.
No nie!
Cristiano.
Ona się nawet bu... Ty, ona się błyszczy, może harpunem da radę, czekaj.
Przepraszam, dobra, już wracam. Teraz będzie, teraz.
Ją faktycznie widać.
Chodź, pomożesz mi tu. Może harpunem da radę.
Teraz będzie ciężko, wiesz?
No wiem, dlatego musisz mi pomóc.
Nie, ona jest na mielizna.
Ojej, ale bym wybił.
To jest mielizna, nie dasz rady wypływać.
Dobra, Flintstone jest git.
Odbij, odbij!
Odbiłem, odbiłem, cicho, odbiłem, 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 odbiłem.
Tak, jakoś się to zrobi.
Dawaj, Cristiano.
Środek się to...
To jest ten moment.
Czekaj, myślę.
Biją.
O nie, od...
Teraz turbo w prawo.
Kurwa, dobra.
Ja pierdolę.
Na luzie, na luzie, na luzie, na luzie, na luzie.
Ta, na, na, na luź, nie ma co się martwić, tak, rozumiesz?
Tak, tak. Nie mam zamiaru się smucić.
Tak?
A, i, i zatracić tym co najlepsze, tak?
Tak, tak, no, no.
W żarcie chodziło o to właśnie.
Dobra, karta.
Dobra, jedź.
No nie da rady.
Jedź, ja czekam na ten moment.
Chyba nie cofaj się.
Flintstone.
No kurwa, no ja nie umiem tak wysoko latać.
Kurwa, jak ptak musisz po prostu wylecieć, rozumiesz?
O ku...
Jakub!
Jak z gniazda pla- ptak.
Zaraz umrę. Nie! Nie, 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 umarłem, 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 szybko.
Szkielet pod, szkielet pod nami eksplodował.
Erkę dawaj.
Tu już nie ma gniazda, że cię uratuje, rozumiesz?
Szkielet pod nami eksplodował.
Tak.
Mamy dziurę w stanie.
Ja jadę.
Tak, <laughs> mamy. Ale mamy łódkę, więc może...
No, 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 no,
Brawo.
Nie.
no.
Mamy banderę i expa z niej.
Bandiera, Stefan Bandiera.
Wiem.
Na dziesiąty level.
Oj, nie mów tak.
Stefan Bandiera.
Dear.
Stefan Bandiera. Jedziemy. Jedziemy, fucking. Pussy, bliat.
Oj, ładnie gada.
Dobra, ja jadę.
Dobra, dobra.
Kosz.
Mam ją, mam ją, mam ją, mam ją.
Znaczy wiesz, tam na mieliźnie było.
Oj, przepraszam, kurwa, Flintstone.
Zatonął.
Ja pierdolę.
Kurwa, jesteś sam, jesteś sam, jesteś sam.
No to chujnia.
Jezu.
Nie.
Ja pierdolę!
Dobra, pakuj na łódkę.
Kurwa!
Jaka bandera.
Przepraszam, zjebałem za, za długo ten, wracałem. Zobacz, widziałeś?
No,
Dobra, odrobienia, tak? Odrobienia, tak?
O, o, na luzie, na luzie.
Ja cię.
To są mośki, kurwa.
jeszcze mnie, jeszcze mnie zbugowało, więc na przystani zrespię zaraz.
Gol!
Nie.
Kurwa. Ja wracam już, lecę.
Co to była za wyspa?
Próbuj na pierwszy, na pierwszy.
Twin Groves?
Nie wiem. <laughs>
Ej chuj.
My to sukces.
No. O, sorry, sorry.
Ja dupie.
Dobra,
Chcecie zobaczyć, co mi wypło na
Ja pierdolę.
lecę do ciebie, nie płynę.
ostatnim?
Pa!
<laughs>
Brawo, Cristiano!
O, Cristiano zawsze wraca. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej.
Jedź, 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 jedź.
Na lewo będę próbował.
Gdzie to było?
Patrzcie.
O ja pierdolę.
O! Kurwa. I... Yeah!
O Twin Groves, tak, dobra, płynę.
O nie! Dobra, wracaj! Odbij, odbij.
Skrzyneczka za, za dyszkę.
Dawaj, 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 dawaj!
A to wszystko dzięki Flisowi.
Je, jedź, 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 jedź. Jedź. Dobra. O nie.
Mam, mam ją, mam ją, mam ją.
Dawaj, dawaj, dawaj! O nie, odbił mnie, odbił mnie, odbił mnie.
Widzisz, widzisz, Michał, nie można być pazernym na hajs.
Wybij do boku, do boku, do boku. Uważaj, idzie, idzie.
Ej chuj.
Dawaj, dawaj.
Dawaj. Lecę, lecę, lecę.
Wbita na street. Wbi...
O nie, kurwa.
Bierz ją, bierz ją, bierz ją.
No nie, o, minął mnie. Lecę, lecę, wracam, wracam. Odbij, odbij. No nie, kurwa. Jebany śmieć.
<laughs> Patrz, Fisiok, o. Taka skrzyneczka mi dropa. Za ten ostatni meczyk.
I przejebaliście.
No nie, no to za ten mecz, co z tobą grałem.
A, no ale przejebaliście i tak.
No, no raczej.
Albo wyjebało cię Flis, czy jak?
Dawaj, dawaj, dawaj do końca, do końca, dawaj, ja jestem w środku.
Flis cię wyjebało, czy co?
Nie. Mnie?
No.
Nie.
Z, z C S a.
O kurwa, nie w tę stronę. A...
A czy nie pogramy następnego, tak?
No tak, wyjebało mnie z tego.
No to nie pogramy.
No ale już mi się za chwilę kończy.
No jak mi się kurwa nie skończyło, to ma się skończyć?
Tak. Też, mi, też połówkę dostałem, więc jeszcze jednego zagramy na pewno.
Bierz ją, Fliston, no.
No ja... A, no. No. Aj. Próbuj. Dobra.
Bierz ją, bierz ją, bierz ją, bierz ją, bierz ją. Gdzie ty jesteś?
Próbuj.
Za wysoko, kurwa.
Aj. Dobra, wrac.
Jezus. Ja. Do ciebie widzę?
Dobra, już płynę, ja już, ja już z odsieczą płynę.
Dobra, pięknie.
Nie, to ktoś inny płynie.
Spokój, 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 spokój.
Ja pierdolę.
No i nie ma. To ja, ja stoję, próbuj wybić, próbuj wybić.
Patrz, jak lewo tej.
Dobra, dawaj, dawaj do końca.
Jakby jakaś armata była.
Co?
Jakby armata na tej łódce była chociaż.
Aj. Dawaj. O! O nie, wybił przede mną.
O! Aj. Nie, no nie gadaj. Kurwa, ja wy...
Ojej, Fliston.
Strzeliłem tobą.
No.
Kurwa. Chciałem wybić do tyłu. Dobra. Odrobimy, odrobimy.
Ale dasz radę zebrać te itemy i się kierować na Dagger w miarę?
Dawaj, full offensive, to już nawet nie ma powrotu.
Co?
Dasz radę zebrać te itemy i się kierować w kierunku Dagger na N E?
<laughs>
Ciekawe.
Znaczy ja się w miarę ten, i tak kieruję. Znaczy w miarę i tak już zebrałem te N E.
To też było ciekawe.
N E, Dagger Tooth, tak żebyśmy się spotkali pewnie.
Jezu, ja, ja nie pójdę tak szybko.
Dawaj, dorzuć mi, dorzuć mi, dorzuć mi, dorzuć mi, dorzuć mi.
No wiem, ale już bym się zgarnął po drodze trochę.
Fliston.
Nie wiem, gdzie to jest.
Dorzuciłem, do... masz piłę, masz piłę, chujowo piłę.
N E.
Mam piłę, kurwa.
<laughs> No a nie?
Moje N E czy moje, no to trochę...
No twoje N E, idealnie w tamtym tym.
Kurwa. Flisty dziadu jebany.
No po prostu na N E, idealnie na N E jest Dagger.
Dobra, dawaj jeszcze jednego, no.
Dobra, gramy.
Kurwa, tyle piwska się dzisiaj opije, że ja z...
O, buteleczki to tam.
zeszczam się w nitki.
<laughs> Ale ty tak nie mów.
Ale nawet ja tak nie chcę.
A to po co pijesz?
Bo lubię.
O cholera. Dobra, co robimy z tym meczem, Flis?
<laughs> No, wygrywamy.
No to chodzi.
Jedź. Jedź, próbuj na lewo.
Masz, na lewo.
O, tak?
O, spóźniony chyba byłeś. No nie?
O kurwa.
Oj, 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 problemy menowskie.
Nie, nie, luz.
Luz, mówisz?
Naj... O chuj, ale mnie pogięło trochę na bramce.
Ty!
Dawaj, dawaj, dawaj! Jestem w środku. Pełen boost.
Kurwa. Ale zjebałem.
O chuj.
Ja pierdolę, co ja zrobiłem?
Ja w sumie tutaj od pasta z, ryba, z rybami.
Jak, jakbyś dośrodkowo, to by była bajka.
Yy, na Wanderer's Refuge jest
No bajka, kurwa, po prostu cała tek.
Próbuję na prawo.
ta łódka, nie?
Dobra.
Tam tą tornado.
Już, już widzisz mój niki, tak?
A, no dzień dobry.
<laughs>
Ty, prawie, nie?
Patrzyłem. Ty, może coś się da z tego zrobić jeszcze, uratować.
Coś może będzie z tego.
O, drugi, drugi, dru, drugi slot, super.
Wiesz co? Jak dobijesz teraz?
Aj!
Ja chcę sprawdzić, czy można sprzedawać bandery do tego.
Oj, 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 ale nie w ten sposób.
Właśnie...
Kurwa, no nie gadaj.
Można.
Nie będzie.
Znaczy.
Gol!
Mi się wydaje, że tylko Reaper.
No je! Gol! Panowie, nie to, że coś, ale strzeliliśmy bramkę.
No raper jest słaby.
Mhm.
E, na prawo.
Zrobię na rapera.
Co się robi, Flis, jak się strzeli gola? Drze pizdę.
Drze się pizdę.
Widzę już?
Dobrze.
Dawaj na prawo. O chuj, ta to nie jest prawo.
Pardonsik.
No, okej. Ja stoję z tyłu jakby co. Asekuracja.
Jest gol, chłopie, nie potrzebujecie.
Będzie?
Nie będzie.
O chuj. Odbija, o, o, obok będzie.
Można, można tylko u Reapera. A jeśli jest nasza, to
Oj, oj, oj.
Obok, obok, obok.
kosztuje jeden dosłownie.
Ja mam, ja mam może.
Jeden. No jeden.
A, no to nic nie zrobimy w takim razie.
No.
Nie było mnie w bramce.
Nie macie. Dobra.
Biją, biją, biją.
Kurde, trzeba kolejną przybić, żeby trochę było.
Próbuję. Dobra, wracaj. Odbij.
No ja dziesiąty level myślałem, że bijemy.
A, dobra, wracam. Nie zdążę. Dobra, odbiliśmy, patrz co się stało, kurwa.
Ty, Flintstone, prawie... Pra... <laughs> Prawie do bramki wbiłeś, kasztanie.
Tam sobie szkielet z beczką.
Nie, ja, ja w twoją stronę ją odbiłem.
Ty lepiej broń bramkę. O, dobra.
Patrz, patrz, patrz.
Dobrze, Flintstone.
No, a nie.
Dobrze, break.
Odbiją jakoś.
Widzisz, Michał, nie można być pazernym na hajs, bo tak to się
Odbiją, odbiją.
Próbuję.
kończy.
Odbiję.
Przepraszam, kto wpadł na pomysł?
Dobra, ty odbiłeś. Ja wracam, ja wracam,
Zostałem odbity.
Nie
próbuj.
Kto strzelił w tego szkieletem?
zatwierdziłeś. Ja. <laughs>
Odbij, odbij!
Dawaj.
I chuj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Je, jedź, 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 pustą masz. Dobra, już jest pełna.
Robisz się? O, elegancko.
Nie no, kurwa, panowie.
Szef, szef, tak?
Dobra, to
Szacuneczek, no.
Co się robi, jak się zastrzeli gola?
co jest?
Dawaj.
Jebać ich!
Dobrze.
Po co sprzedawać to w ogóle?
Jedź, jedź, jedź. Ja sekuruję od razu, jestem za tobą.
What's up?
A, Golden Sands. Dobra, może być.
No wyjebał mnie w... Nie powiem gdzie.
Dupę. O, cześć Mati.
No...
<laughs>
Mati?
Mati.
Halo.
What's going on?
Prusiak.
Y,
Nie będzie bramki. Nie, dawaj, dawaj!
Kristu tutaj drag playa robi.
Dawaj!
co?
Ale się...
Kristu tutaj drag playa robi.
No kurwa, drunk play jest grany.
A, u.
Stara mnie powiedzi powiedziała, że jedzie na wakacje, to ja mówię, to ja jadę też.
Na wakacje.
Będzie, będzie, będzie. Nie ma kurwa tak łatwo.
Bi, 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 bi.
Je, bi, bi, bije! O, próbuj, próbuj od razu. Kurwa.
Oj, kurwa.
Dawaj, kurwa, i Zbyszek!
Danie dupy to jest, kurwa, danie dnia dzisiaj.
Dobra. Bitka. O chuj.
Na de Nudesiego masz? Słyszałem, że istnieją, ale...
Gol!
Będzie gol! Nie będzie gola.
<laughs> Kwiatek, wiesz co mi Mati dał?
Och.
Co jest?
Nudesy, Nikado, awokado.
A to ta, on ma przecież
O kurwa.
O chuju złoty.
OnlyFansy. <laughs>
To naprawdę cross rakieta.
Kwiatek, mamy problem.
Jaki?
Cristiano!
Po prawej.
Kurwa, odsuń się tam od nich.
O, jaki gol, no.
Gościu, większy problem jest...
Ładnie, ładnie.
Lamusy, jedziemy z nimi!
Lód jest większym problemem.
Ty, na tą beczkę z prochem jeszcze czegoś płynie.
Dobrze, Flintstone, jedź, jedź, jedź.
Dawaj na lewo, na lewo, na lewo.
To płynie.
Dobra.
Nie! Nie! Kwiatek!
Ło!
<laughs> Ale nie.
Oj!
Nie mogę. Ej, to jest ta wyspa, aha, tfu.
Elegancko, dla jego.
Dobra, ja, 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 ja. Aha.
Sorki, nie chciałem.
Ładnie się wybuchnie dla jego.
Ładnie się mięsa.
No idź do niego, idź do niego.
No robię to!
Dalej cholera jasna.
No. Jedź, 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 jeszcze.
No jak mówisz to?
Nie mogłem.
Bo ja mu chciałbym zejść
O chuj.
Jestem bramka, spokojnie, bierz piłkę.
na dół po zakupy.
Nie odbiję.
A, tak uważasz.
To w razie co, wybijaj tę wyspę, żeby ci nie zabili. Dobra.
A czekaj, czekaj, powtórz, co ty chcesz zrobić? Wrócić tam po tą czaszkę?
Zejść, zejść na zakupy do dołu. Na dół.
Kurwa.
Dobra, ja jadę, ja do, do niego jadę.
Jak to na zakupy?
Dobra, dobra.
Dym, a.
A, ja pierdolę.
Ach. Dobrze, Maciuś.
To Z W.
Dobra, zobaczę, co tam się stało.
Patrz to!
Dawaj, ty, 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 ty. Aj.
To oni tam już są.
Do bramki, do bramki, szybko, do bramki!
Próbuj.
Dobrze, Cristiano!
Yeah! Golazo! Cristiano Ronaldo!
Dobrze. O to chodzi.
Chłopaki, to jest drunk stream, naprawdę. Nie ma opierdalania się. Nie ma opierdalania się.
Flintstone, gol, gol, gol! Brawo!
Patrz, patrz.
Krzycz pizdę już! Ja pierdolę!
<laughs> Teraz. No, teraz będzie.
Oj, chyba dla nich. Nie ma, nie ma.
Nie będzie. Dawaj, dawaj, Ronaldo musi strzelić. Aj, tam chuj.
Hmm.
Dobra, kończymy ten mecz, idę szybko siku i gramy ostatniego i lecimy w C S A. Czy gramy w Rocket League?
Dobra, dobra.
Bo ja bym wolał Rocket League.
W C S A. No to możemy też w Rocket League. O, ładnie. Dziękuję.